Moje serduszko, podwłaszcza serduszka i chciałbym wszystkich chętnych i zainteresowanych zaprosić na warsztaty rozwoju duchowego, spotkanie duszy, które odbędą się 28 czerwca we Wrocławiu na ulicy Ofiar Oświęcimskich 17 na czwartym piętrze. Informacje dotyczące tych warsztatów są pod tym filmem. Są to warsztaty, oczywiście, jednodniowe. Koszt warsztatów to 150 zł od osoby. Numer konta podany jest pod tym filmem. Na warsztatach jest woda, ciasteczka, owoce, także jeżeli ktoś potrzebuje coś zjeść, to niech zabierze to ze sobą lub jakieś inne picie. Jest herbatka, jest też kawka, te warsztaty są inaczej oprawione niż w Poznaniu, czy w Warszawie, czy w Krakowie, tak więc serdecznie zapraszam. Jest to oczywiście nauka medytacji, więc potrzebujemy tutaj matę do poleżenia, poduszkę pod głowę, może być opaska na oczy, aby lepiej się podróżowało. W dniu 27 czerwiec w sobotę w innym miejscu w hotelu Terminal we Wrocławiu odbywają się warsztaty nauki operacji fantomowej, samoleczenia i kreacji rzeczywistości, na które też również są wolne miejsca. Jeżeli ktoś chciałby skorzystać z tych dwóch dni proszę o zgłoszenie na arondiagnostamaupa.interia.pl. Na obydwa te warsztaty są teraz wolne miejsca. Teraz opowiem o tych warsztatach. Jest to nauka medytacji, uczymy się tam medytować, przeważnie są trzy medytacje. Medytacja, w której łączymy świadomości, medytacja, w której poznajemy swoją duszę i medytacja, w której podróżujemy z opiekunem, podróżujemy po polu zdrowia, gdzie leczymy swoich bliskich, leczymy też siebie, po polu marzeń, polu kreacji, po ścieżki życiowej, wszystko w zależności od osób, które przyjechały na warsztaty wtedy odpytując o intencje tworzę pierwszą medytację adekwatnie do próśb ludzi bardzo często jest tam też zamknięcie przeszłości jest tam też pole rodziny pole związków jest również oczyszczanie ze wszystkich kląt, z orzeczeń, uroków, podczepień z tego z poprzednich cieleń z negatywnych emocji po to aby człowiek poczuł tą lekkość życia, oczyszczanie również tego co leży na sercu Oczyszczanie też przestrzeni zdrowia, tych obciążeń, eliminacja przyczyn chorób. Więc są one dość rozbudowane i bardzo się z tego cieszę, że ewolują wraz z wami. Wszystko po to, aby głos duszy był słyszalny i umysł nie negował głosu duszy, głosu podświadomości, aby te wszystkie nasze kochane świadomości, które w nas są, czyli dusza, podświadomość i świadomość będąca w rozumie, idealnie ze sobą współpracowały i abyśmy świadomie mogli korzystać z podpowiedzi duszy. Z tego, co jest w naszej podświadomości, czyli mamy wejście do swoich cieleń poprzednich, i tam możemy patrzeć, co możemy zmienić, co narozrabialiśmy, ale też co pięknego tworzyliśmy w swoim życiu wiecznym. No i nasz kochany rozum, tutaj zamykanie programów, blokad, automatyzmu działania. Jest również spotkanie ze źródłem, z Bogiem, i również spotkanie, które jest na tak zwanym teście wiary jedno z najprzyjemniejszych spotkań niedawno wprowadzone na tych warsztatach. Wszystko to po to, aby ludziom żyło się lżej, aby zrozumieli te zmiany na ziemi, jakie są i aby zobaczyli to swoje piękne światło, które mają w sobie, a bardzo często przestali w nie wierzyć. Wszystko to jest właśnie, po to, abyście patrzyli na siebie i na innych ludzi przez pryzmat światła, istoty boskiej, a nie przez pryzmat materii, tego co widzicie w lustrze. Chociaż to świątynia naszej duszy, więc też każdy z Was może dbać o tą świątynię. No i medytacja. To takie piękne wejście w swój świat, we swoje wnętrze, zobaczenie, że ta świątynia, którą widzimy w lustrze, może tworzyć coś bardzo, bardzo pięknego. Wejście w świat, który ludzie mówią, że nie istnieje, a potem okazuje się, że to jest takie proste. I tutaj na warsztaty przychodzą osoby, które były już na nich, na nich, osoby, które przychodzą pierwszy raz. No i bardzo he, często słyszę to: "Boże, jakie to proste. Dokładnie takie jest. To wszystko kwestia relaksu, kwestia uśmiechu, kwestia odprężenia, no i spojrzenia na siebie trochę dalej niż to, co nam powiedziano w szkole na religii. Właśnie to jest piękne, że tam przychodzą wyznawcy różnych religii, ludzie, którzy też nie wierzą w Boga, ludzie, którzy mają różne doświadczenia życiowe, ale właśnie to wszystko jednoczy ich, że mają w sobie to piękne, cudowne światło, które odkrywają, tak? I nagle się okazuje, że wow, jak mogłem tego nie widzieć, jak mogłem nie wierzyć w to, że mam w sobie coś tak pięknego energię boską, tą boskość, doskonałość. No i wtedy, kiedy zaczyna się korzystać z tej doskonałości, ze wszystkich świadomości, życie staje się lżejsze. Droga każdego człowieka jest inna po warsztatach i każdy, korzystając ze swoich świadomości, może inaczej doświadczać, ale wiele osób rozpoczęło drogę ducha, właśnie rozpoczęło widzenie pozazmysłowe, tak to mogę powiedzieć, zaczęli widzieć aury zaczęli być medium, pracować z energiami, pomagać ludziom i to jest bardzo, bardzo piękne. Wreszcie są wolni od wszystkich dogmatów, schematów, tych tak zwanych norm społecznych. No i właśnie medytacje dają taką wolność. Wolność w myśleniu, wolność w mówieniu, wolność w sobie taką, że człowiek wreszcie jest sam sobą. Może mówić to, co myśli, i nie reaguje na jakieś szpilki, na jakieś wyzwiska, na jakieś takie obciążenia z dogmatów, ze schematów. To jest bardzo piękne i ludzie potem mówią: Boże, wreszcie jak to, co tyle lat we mnie było, zostało powiedziane w rodzinie, tutaj w najbliższych wreszcie ja jestem wolny. No a ci, którzy nie umieją tego przyjąć, bo mają jakiś schemat w swoim rozumie, który nie rozumie tego wszystkiego, oni muszą się zmierzyć z czymś nowym, tak, z wolnością tej osoby i bardzo często obserwując to, jak się zmienia po warsztatach, jak się zmienia dzięki temu, że medytuje, że jest sobą jaką, jak nabiera siły, odwagi, pewności siebie, wtedy oni sami zaczynają również interesować się tym, skąd się to wzięło. I to jest bardzo piękne. Że na warsztaty przyjeżdżają całe rodziny, przyjeżdżają osoby ze swoimi partnerami, partnerkami i mówią: Pół roku temu, rok temu mój partner kompletnie tego nie brał pod uwagę, nie wierzył w to, a teraz, kiedy widzi uśmiech, radość i szczęście, jak to wszystko działa, po prostu przyjechał ze mną. To jest najlepsza rekomendacja tych warsztatów, ale, jak powiedziałem, wszystkich chętnych zapraszam, po prostu jest tam połączenie świadomości i wejście na wiele, wiele, Nieznanych dotąd obszarów, płaszczyzn, naszego kochanego wszechświata, tego, co stworzyło źródło Bóg, tak aby właśnie nasz kochany umysł zaczął to widzieć, akceptować i rozumieć i umieć się po tym poruszać, bo właśnie potąpi medytację, aby osoby umiały się poruszać po świecie ducha, po świecie istot pozaziemskich, po własnych, wnętrzu, po właśnie. Swojej duszy, podświadomości, życiu wiecznym połączyć się ze źródłem i podróżować po kosmosie, rozmawiać.